Halo, halo, z tej strony Oskar z kanału F-Sports i w dzisiejszym odcinku e, robimy alternatywne okienko Chelsea, ale właściwie to nie ja robię, ja tylko oceniam, bo dzisiaj ponownie z nami jest gość, który już się pojawił na tym kanale ostatnio, czyli...
Alvaro z kanału Alva.
I będzie to wyglądać tak. E, Alvaro przedstawi swoje alternatywne okienko Chelsea. To okienko letnie, które teraz dopiero co minęło, które przed chwilą było za nami. On przedstawi swoje okienko, ja ocenię, co o nim sądzę. Zrobiliśmy to samo w odcinku na jego kanale, tylko że ja robiłem alternatywne okienko United i on to oceniał, więc wpadajcie do niego na kanał, wpadajcie tu na kanał, subskrypcje na obydwu, łapki tu i tam, komentarze również. I co, możemy przejść, więc oddaję Tobie głos, Alvaro.
No to zaczynając tak jak zaczęliśmy, yy, tak jak ty zaczynałeś u mnie, no to od menadżera yy, tutaj dochodzi do zmiany. Myślę, że zrozumiałe. Idzie w comeback Mourinho.
Znaczy no, według mnie bardzo dobra decyzja, ponieważ Mareski fanem nie jestem. E, czy uzasadniałem to na kanale? Tak. Czy mogę przypomnieć czemu? Tak. Ponieważ tego gościa Leicester na trzy miesiące zanim go zatrudniliśmy, Leicester rozważało jego zwolnienie. Trzy miesiące zanim go zatrudniliśmy, Leicester w Championship rozważało jego zwolnienie, bo nie radził <laughs> sobie w lidze. To jest absurdalne, więc Mourinho przyjąłbym z otwartymi rękoma w, w klubie, może nawet tylko dla nostalgii, ale myślę też, że ciągle ma to w sobie, ciągle tą drużynę mógłby dobrze poukładać i wyczyścić z drewna po prostu.
Yy, no to zaczynając od bramkarzy, yy, przelecę tak. Sanchez out do Romy za dwadzieścia milionów, Petrowicz stay, Bettinelli out za zero do Crawley Town, yy, Bergstrom wypożyczenie do y, klubu ze Szwecji, którego nie przeczytam nazwy. Slonina zostaje, Kepa odchodzi, ale nie do Realu i nie na wypożyczenie, tylko za dziesięć milionów do Villarrealu. Yy, jakieś tutaj sugestie, coś?
Znaczy no spoko, no Kepa zamiast do Bournemouth leci do Villarrealu, to jest według mnie no na wypożyczenie, tak?
Yy, nie, na za dziesięć milionów tam przychodzi.
Okej, dobrze, bo się już pomyliłem. No to jakby było wypożyczenie, to był dam niżej, a jako że permanentny, to jestem bardzo zadowolony. Sanchez za dwadzieścia do Romy to też jest bardzo dobry, dobry biznes. No i Petrowicz jak najbardziej może zostać, więc według mnie git, zgadzam się z tym.
No i jak tutaj nie mówiłem, no to jak mamy Sloninę i Petrowicza, to to na pewno moim zdaniem nie jest pierwszy skład Chelsea. Tutaj kupujemy przyszłościowego bramkarza, myślę, że nawet już teraz wyprzedzający obu tych bramkarzy, czyli Diego Costa za pięćdziesiąt milionów z Porto.
Diego Costa za pięćdziesiąt milionów z Porto, no czy dobry transfer? No jak za pięćdziesiąt milionów to myślę, że tak. Czy sprawdziłby się w Chelsea w Premier League? No myślę, że tak. No broni się to tak szczerze. Nie spodziewałbym się, ponieważ sam, sam bym go pewnie nie namaścił na bramkarza Chelsea, ale myślę, że jakby przyszedł jako bramkarz numer jeden, to byłbym wystarczająco zadowolony i no myślę, że git.
No to teraz przechodząc do środka obrony, oto tak, zaczynając, Colwill zostaje, Disasi zostaje, Badiashile zostaje i teraz Fofana wychodzi do Lazio za dwadzieścia milionów. <clears throat> Trevor Chalobah na wypożyczenie do Crystal Palace, Gilricht na wypożyczenie do Sheffield, Humphries wypożyczenie Burnley, Star do Nantes za zero i Thiago Silva do, za zero do Fluminense.
No Thiago Silva do Fluminense, no to to na pewno trzeba mu oddać. Dziękujemy za pobyt w klubie. Jest dla mnie i dla wielu fanów Chelsea legendą tego klubu się stał. No co do pozostałych, za Fofanę chyba bym trochę więcej oczekiwał pieniędzy, ale te dwadzieścia też bym wziął, nawet pewnie piętnaście bym za niego wziął. No Gilchrista i Humphriesa, no w prawdziwym życiu poszli na te wypożyczenia, tutaj też idą na wypożyczenia. Ja bym szczerze chętnie ich zobaczył w Chelsea, żeby dostawali te minuty, ale zobaczymy, zobaczymy kogo ściągniesz do tej obrony. No, no zobaczymy, bo to też nie jest jakaś mega duża strata, a reszta się zgadzam. Tego Badiashila nie wiem w sumie, ale no może zostać.
No tutaj u mnie wybór był pomiędzy Badiashilem a Fofaną, kto wyjdzie, kto zostaje. Zadecydowałem, że jednak Badiashile myślę, że jest lepszy, ale tak w moim mniemaniu. Ale jak sam mówiłeś, ktoś musi być dokupiony do tej obrony i dokupuję Marka Guehiego z Crystal Palace za czterdzieści milionów.
No powrót Marka Guehiego to na pewno coś, co bym celebrował bardzo długo. Wychowanek naszej drużyny. Kiedyś sprzedany, czy sprzedany słusznie wtedy? Tak, ponieważ nie pokazywał wtedy poziomu Chelsea, mieliśmy problemy finansowe, musieliśmy trochę zarobić, żeby nie, żeby to F F P nie złamać.
Y, czy go bym przyjął obecnie? Tak, ale również sądzę, że jeżeli by właśnie ten Guehi przyszedł, to i tak myślę, że potrzebowalibyśmy jeszcze kogoś do obrony, albo właśnie zostawić tych, y, tą dwójkę wypożyczonych piłkarzy, a tak to no, no myślę, że, że git i z Guehiego za takie pieniądze w ciemno to biorę.
Rozumiem. Teraz przechodząc do lewej obrony, no to Maatsen zostaje, Chilwell zostaje i Cucurella do Sewilli za dwadzieścia milionów.
Cucurella może iść za te dwadzieścia milionów do Sewilli, mi to nie przeszkadza. Wiele, wiele ludzi uważa, że jest bardzo dobrym piłkarzem. Może i jest, ja go po prostu nie lubię. Może iść. Y, Chilwell Maatsen, myślę, że to dobre połączenie. Myślę, że byłbym zadowolony, jeżeli tak by wyglądała nasza lewa obrona. Pasuje mi to po prostu ich zostawić.
Yy, I tutaj prawa obrona to jest Reece James zostaje i Malo Gusto zostaje.
No to są takie no-brainery po prostu, nie? Jakby Reece James i Malo Gusto, świetni piłkarze. Bardziej debata jest, kto z nich jest lepszy obecnie, niż czy ktoś powinien wylecieć. I tak zdradzę osobiście, uważam, że Gusto jest obecnie tym lepszym piłkarzem. No i bardzo zadowolony jestem.
Yy, no to jak tutaj Cucurella odszedł, to chciałem dodać jednego bocznego, żeby była troszkę większa rotacja. Wybrałem też lewego obrońcę, yy, Jorrela Hato z Ajaxu za również czterdzieści milionów. Chciałem wziąć takiego ver-, versatile na prawą i lewą obronę, ale ostatecznie się skusiłem na młodego Holendra z dużym potencjałem.
Szczerze, według mnie z tego transferu pewnie nie byłbym zadowolony, bo rozumiem, że ma potencjał, ale to czterdzieści milionów to są duże pieniądze. No i też mało dosyć pokazał. Pokazał to, że ma potencjał. Czy wystarczająco? No nie wiem. Więc tutaj akurat no ja bym go osobiście nie, nie ściągał, więc no tyle.
Rozumiem. Teraz y, tutaj wszystkich w sumie pomocników zebrałem do jednego. Może niektórzy są uznawani za wyżej, w sensie wyżej na pozycjach, czyli tam załóżmy S N, napastnik nawet niektórzy, ale dałem ich po prostu do wszystkich do pomocników. Więc szybko zaczynając, no to Caicedo zostaje, Lavia zostaje, Ugochukwu zostaje, Enzo zostaje, Conor Gallagher zostaje i teraz y, Chukwuemeka, jak i Santos odchodzą na wypożyczenia. Santos idzie do Strasburgu, Chukwuemeka do Southampton, Casadei na wypożyczenie do Como, Palmer zostaje, Nkunku zostaje, Hutchinson wypożyczenie Ipswich, e, Angelo znowu Strasburg, znaczy znowu, tak było w prawdziwym życiu, jeśli dobrze kojarzę, e, i Ziyech za dziesięć milionów do Galatasaray.
W prawdziwym życiu Angelo poszedł do Al Nassr za dwadzieścia sześć bodajże. No a co do reszty, trochę tutaj dużo ich i na pewno Chukwuemeka wolałbym, żeby został w drużynie. To ja go... Dobrze, że go klub teraz w prawdziwym życiu nie sprzedał, bo go chcieli sprzedać, nie było kupca i dobrze, że nie było, bo bym się załamał. Jestem bardzo fanem tego piłkarza, no i ja bym wolał, żeby został. Ziyech to tam nawet za darmo mógłby polecieć, trochę gdzieś go mam. No co tu więcej można by dodać? No tego Ugochukwu myślę, że wypożyczyłbym albo może nawet sprzedał. Albo go, albo Casadeja bym sprzedał, a drugiego wypożyczył. Po prostu reszta git, czy Enzo bym zostawił, no z drugiej strony, z jednej strony jest niby git piłkarzem, z drugiej strony jest fają głupią, więc no, no może zostać w sumie.
Rozumiem. No to teraz y, też dałem wszystkich. Y, nikogo nie kupujemy na pomoc. Myślę, że to jest <laughs> za dużo tych zawodników trochę. Y, trochę. No. Teraz przechodząc do przodu, no to na początku powiem tych, co zostają. Czyli Sterling, Madueke, Jackson. Yy, I teraz wypożyczenie, no to jest Moreira Strasburg yy, i Washington do M L S-u, do Dallas. Tak po prostu dałem randomowy klub z M L S-u. I teraz ci, co odchodzą, no to tak może yy, trochę unexpected, but Mudryk odchodzi do Arsenalu za dwadzieścia milionów, Broja dwadzieścia Everton, Fofana za piętnaście do Trabzonsporu w Turcji i Lukaku za dwadzieścia pięć milionów do Interu.
Co do piłkarzy, którzy zostają, się zgodzę, co do odchodzących, Broja, no spoko, biorę to w ciemno, Lukaku sio, ale za Mudryka to jest zdecydowanie dla mnie za mało pieniędzy, ja bym oczekiwał gdzieś czterdzieści pięć, co najmniej za niego może czterdzieści, no bo myślę, że te dwadzieścia to bardzo mało, no sprzedałbym go osobiście również, ponieważ o ile go lubię jako osobę, to pokazał już wystarczająco tyle, że może ma ten potencjał, ale ten potencjał nie jest na poziomie Chelsea, co, co trochę szkoda, ale no, no bywa, trzeba niektórych piłkarzy odstrzelić, go bym właśnie odstrzelił, tylko że no czy, czy, czy dwadzieścia milionów to dobry wybór i do naszych jednakże, jak na to nie patrzeć, największych rywali za dwadzieścia milionów, tylko no nie wiem, no nie wiem, więc to, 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 to chyba jedyny minus tych, co out.
Tutaj szczerze się powiem, że miałem bardzo, bardzo trudną sytuację, jak go wycenić. Dałem trochę, trochę mało, trochę nie. Trochę ze względu na tą sytuację, co teraz jest z nim, dlatego dałem tak mało. Może powinienem dać więcej, ale no tak już zostawimy. Ale oczywiście trochę transferów się przyda.
No to tak, y, zaczynając realistycznie, Sancho z, wypożycze, z wypożyczeniem, obowiązek wykupu również dwadzieścia pięć milionów. Potem, że uzupełnienie luki po tych napastnikach, no to przychodzi Karim Konate z Salzburgu za dziesięć milionów i, wy, i jeszcze na skrzydło dodałem Bakayoko za pięćdziesiąt milionów z P S V.
Wracając trochę do, bo tego Fofanę rzeczywiście pominąłem trochę, em, go bym zostawił, ale jeżeli miałbym właśnie, y, z Salzburga przywitać, y, wytnie się to.
Karima Konate.
D-, dobra, y, przywitać Konatę, to, to w ciemno może iść Datro, nawet swap dealu by mógł pójść. Ym, kto tu jeszcze trafił? Y, P-, Bakayoko z P S V go bym akurat nie widział. Mamy Madueke, to jest praktycznie kopiuj wklej piłkarz, y, jak Madueke, więc tu akurat tego nie widzę.
No, Jadona Sancho jakoś coś.
No Jadon Sancho tak w prawdziwym życiu jestem oczywiście bardzo zadowolony, że tu trafił. Bardzo zadowolony, że tu będzie na stałe. Fan Chelsea od młodego Jadon, więc, więc no spoko.
No i teraz podsumowując, nie mam porównania co do prawdziwego życia, mam tylko tutaj sobie podliczyłem te swoje, więc y, zarobiono z sprzedanych piłkarzy jest sto sześćdziesiąt milionów, y, wydaliśmy dwieście piętnaście, a ostateczny bilans no to jest minus pięćdziesiąt pięć milionów. Niestety nie, nie sprawdzałem, jak jest w prawdziwym życiu. Jak coś oceniasz, widzę, że jest trochę błędów, znaczy dla ciebie, i jak oceniasz ogólnie to moje okienko.
Znaczy no tak, bilans w prawdziwym życiu na pewno jest bardziej na minusie. Yy, to, to trzeba podkreślić. A co do tego okienka, jeżeli takie by było w prawdziwym życiu, pewnie nie byłbym zadowolony, muszę, muszę to przyznać, że pewnie nie byłbym zadowolony. Przydałoby się tutaj wzmocnień trochę więcej, szczególnie w tym środku obrony. Ym, No w środku obrony właśnie albo więcej wzmocnień, albo zostawienie tych wypożyczonych piłkarzy. Z przodu może jeszcze z jeden piłkarz, może no jeden. W pomocy to samo, może jeszcze jeden, ponieważ bardzo kontuzjogenni ci piłkarze u nas. E, No nie byłbym szczerze zadowolony z takiego okienka, ale widzę tutaj koncept, na pewno ten Gueye mnie zaskoczył i jestem, no byłbym bardzo zadowolony, jeżeli by tu trafił za taką kwotę, świetny obrońca. Koszty też bym otwarcie przyjął, tak samo e, jak właśnie Konate z tego, z Salzburgu. E, Ale reszta, no to, to raczej nie za bardzo to widzę.
Ja rozumiem. Ale to już wszystko, więc
Tak, więc to już wszystko, więc yy, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Wpadajcie do Alvaro, wpadajcie tutaj właśnie do mnie również. Yy, życzę wam miłego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie i siema.
cześć.